Zademonstrujesz, jak się młodzika obrączkuje przerośniętego.
<coughs>
Nie spierdzieli, bo jeszcze spadnie. Ja go muszę potrzymać chyba ci.
Jeden pierun. Jak mu zadra one, to na czosnkowym mu będzie lepiej, wiesz jak?
Na czosnkowym?
Na czosnkowym mu będzie bardziej dźgało. Ja ci powiem tak. Ja zawsze przynajmniej, jak robię, to mu ta noga mo lewo mniejszo, trochę mu ją przyłonacza.
Czy pomasujesz?
No, pomasuję, zgnieca mu ją, no co? No a co mu tu zrobić? Nie lepiej, żeby ino, że fajnie jest, jak on ma te palce suche, nie? A ostatnio, że go źle ôblyk ten ring, wiesz, jak I patrzyłem go, no, żeby mu go symnąć, to że go tak potem musiał zostawić.
no, do góry.
Wiesz, o co chodzi. No lepiej jak jest koszulka, ale to jest źle. Ja to przynajmniej tak robię, wiecznie łażę w czarnych łachach. No. Okej.
Dobra.
I co, wlazło? Wlazło. A kopyto mo takie, że no nie miałoby prawa wleźć. No bez oleju to by my nie dali rady. Paluchy by były utargane.
Piórko.
Piórko albo drut. Nad głową krzychu, czekaj.
Przesuny.
Teraz to chopie, ja był, a tu jest drut. Teraz to ja był w takim stresie na wizji, rozumiesz? No, ty to ciepniesz, chopie, a ja mu robię jakieś bandyctwo. Trochę na pewno, że mu tam skórka uonaczył. Bój się, Kubuś. Na palcu mu troszkę krwi wylazło. No i jest, nie?
No.
A tak to by było co? To by nie było tak. Czekaj, to dajmy go do... Siednij się do kibla. Siedź tu, nic ci nie będzie, ja to wleję nazŏd. Czosnek. Pokazać ci, jak ja ringuję młodziki normalnie. Ja ci pokażę. Czekaj. Weźmiemy młodego.
No, bydlaczek.
Ja się tam nie epca. To jest Wojtaszek. Jeden jest tam. Tu mamy pięciocyfrowy. To już będzie 71. Nie wiem, lepiej napisać. No to robię tak o. Co ja tam pierdzielu. Cyk. Pstygram tam, tam, kto jestem, nie wiem sam. No bo teraz tłuste, tłuste palce. Noga, szłapa do onego, do sznupy. Łopcycko mu, rozumiesz? No patrz. Ja to chyba była wykałaczka do tego. No i tak jest, tak
Ja piórko zawsze bierę.
No, nie zawsze te piórko jest. Jak nie miałem rusztów, to było piórek pełno, wiesz jak.
Znaczy, wiesz co, jo, w rozpłodzie zawsze się piórko znojdzie, bo w razie czego mama jest dawcą.
Ja, ja, ja. <laughs> Mama jest dawcą. <laughs>
No jak chcę mieć
Nie gada, że wyrywasz, Krzychu. 10, 6,
No powiem ci, zamiast się wracać, lotać, to tak, ale zawsze tam jakieś w półce to się znajdzie, ale jak już zawsze jest jakieś rozwiązanie, wiesz.
Ja.
A też długopisem, bo jak mam zeszyt, to najczęściej długopisem podważą, bo mam długopis, a potem mi długopis nie pisze, bo jak to potyrosz o parę razy o nogę, to on zatłuśnie i zaś nie idzie po kartce pisać, nie?
No oczywiście.
No, potem zaś ci ten gołąb na zeszyt nasro, a ty to na tych kartkach piszesz tych.
Tak.
Tu możesz mazaka, ja ci podam. Masz.
To jest cinkopis, coś za cinkę, to nie będzie, bo No, to jest niezbędnik MacGyvera, to nie jest, chłopie, on tu musi być, on zawsze jest.
A tam ty możesz w skapsie mazak, ja? Aha.
Także bez tego nie ma to tamto. Bo powiem ci, że jak już robił cienkopisem, długopisem, to to wszystko zeszło.
Aha.
Wiesz jak?
Ja też takimi markerami piszę też, no.
Za 2 lata chcesz dojść do tego i ty nie wiesz, co było grane, nie? No.
A potem to do zeszytu przepisujesz.
Tak. Tak to właśnie wygląda. Do zeszytu się to przepisuje.
Bydlaczek siedzi. O!
A bydlaczka by trzeba było tam zanieść, pierōna.
No, musisz go tam zanieść. Dobrze.
Widzisz, jaki grzeczny.
Grzeczny, także instrukcja o obrączkowaniu na koniec, to pozdrawiamy wszystkich widzów tutaj kanału.
Ja.
Może na koniec podasz swój numer telefonu, bo ja go nie pamiętasz, swój numer?
No, 514 146 747.
514 146 747. Jak ktoś by się chciał z tobą skontaktować, to może na ten numer.
Ja.
I wtedy można po gołąbkach sobie porozmawiać. Także dzisiaj przy tej wiosennej, zimnej pogodzie cię odwiedziłem. Tutaj przeszliśmy po gołębnikach. Może ktoś skorzysta, jak młodzika przynajmniej zaobrączkować, bo w sumie na filmie nie widziałem, żeby ktoś młodzika obrączkował.
Tak.
Ale Ja obrączkował, ale młodzi dużo.
no. No, tak właśnie jest na ratunek, no bo co?
Znaczy ja obrączkował, ale ciężko.
Fajnie jest wziąć się tych szmata, wiesz, no nie zawsze jest Często jest, <clears throat> przynajmniej u mnie.
takiego większego, nie?
Wiesz, kaj zawsze są za wielkie młode. <clears throat> Darłem przez weekend nie było, a tym był jeden bezpośrednio napasiony.
Kaj? No.
Na dole kajś.
Aha.
Kajś na dole, wiesz, o co chodzi? Przeważnie, Że na dole, to ją potem kuźwa wyżakło.
Ja, ja. To jakie teraz plany? No za 3 tygodnie loty, 27 zaczynacie.
Co, pierwsza wywózka już była, wywieźli my do Sosnowca, nie z kierunku. Nie wiem, będziemy lecieć, bo tam słyszałem, że już niektórzy nawet byli w takich miejscach, co mają loty mieć, nie?
Ja?
No wczoraj mi kumpel godał. Także wiesz, no co, będziemy lecieć. Tak jak w zeszłym roku, kartka jest i no muszę się koszulka wymienić.
No.
Koszulka, zobaczymy, czy...
A to tajno kartka co kiedy dawać?
Ja.
Aha.
Ogólnodostępne, tam bele w to niech się zdjęcie zrobi. To mi kumpel pisał, Wojtaszek Roman.
Aha.
Nie wiem, czy będzie zły na mnie, że o tym godōm, ale niech jest.
Ale teraz tam nic nie widać przez tą folię.
O, 1/2 białkowa, energia, 1/4 lekkostrawna.
A, tak to masz. Ja, i to masz podgląd, żeby wiedzieć, co im dać.
Ja. Amikum na karmę, aerozol. Poniedziałek drogi oddechowe. Zawsze tylko ino dową
O.
1 mili albo 2 mili na litr wody ino w poniedziałki dową aerozol z Procampa. Aerozol jest fajny, bo on ma 5 lat gwarancji, jako jedyny chyba z produktów.
Ja?
No. I on pięknie, no CMK, lecytyna. Lecytyna wiadomo, że no i to już, to tak jak one, nie?
No.
To tak ten, to tak jak, o widzisz, jogurt już zapomniał dać.
Lodóweczka je.
Bajkox już kuźwa 3 lata jest i że go nie podał.
Aha.
Blitzform. No to kosztuje 20, opie, piątka.
29, a tamto kosztuje stówę.
200, stuwa.
Więcej? Bo nie kupowałem.
No, 205 zł zależy kaj. I opowiedział go, no ja nie będę onego, ja nie będę tam kurwa. To już są tajne kurwa środki.
<laughs>
No tam jest on, inwermektyna mam.
No wiadomo, lodóweczka jest. To masz lodówkę, działo, ja?
Szczepionki. Ja ona działa.
Aha.
Tu jeszcze jakoś ta na te jest. No i tym, że szczepił teraz tę modę.
Szczepi to na ospen.
No to te 2-0 pokręciło. Tego połowego i tego od ciebie, no ale już się lepiej czuję, widzisz ten RPWAX.
<laughs> Ciekawe.
No. Może to jest to, że ta iwermektyna też na to poszło, ja wiem. Czekaj, tu coś mi koliduje tutaj, coś mi koliduje.
Czekaj, coś tam, coś tam, coś tam. Coś tam gdzieś. Gdzieś o zamku się.
No i on, nie?
A.
Do świń i do onego spray.
To jest spray do świń.
No bo on kosztuje 17 na necie, wiesz jak, na Allegro.
Marketing spray.
Nie wiem, Welatera, no taki był, a do onego w gołębiarskim sklepie, no to on będzie kosztował, wiesz jak, 7 dych, wiesz o co chodzi.
I to ten pstrykosz od paru lat i nie ma problemu.
Tym, no. Ja.
Czekaj to.
No jak się ukąpił, to jest woda czerwona, wiesz o co chodzi.
Ej, tą kartkę jeszcze muszę, jak już tego powiem, to...
A tyś mi to sam wszystko ponagrywał. Kuźwa, a sam jest taki syf, chłopie. Tu jakieś stare warzywa, ja mam nowe. Ale nie ma kiedy tego wyciepnąć.
Karma, oregano. Nie wiem, czy coś widać, ale trudno. Czego nie widać, to następnym razem. No i to kartka. Może to jednych interesuje.
Nie no, tym lecę, no.
Lecytyna, NI, CMK, piątek, energia, lekkostrawno. Coś tam, coś tam.
Amikum, Karumin.
Mek, to nie wiem, co to jest w ogóle. Karomin.
Karumin, no to tu masz, patrz. No to są te produkty niemieckie.
Karomin, aha, co to jest za firma?
Terafit.
<clears throat> Co to jest za firma?
Miller.
Miller? No nie.
A, masz Miller, Leszek Miller, <laughs> rozumiesz?
A, ten Miller. Aha.
Nie no, doktor Miller to z Niemiec jest.
Herba, aha. Darmakti. Ja tego nie widział, pierwszy raz w życiu to widzę. Nie.
No to ja na to lecę.
A tu skrzynka ode mnie. Coś chyba, to pod nową ją. To ona, ja?
Może być.
<laughs> Stawoda.
Sobota, propolis. Dawki energii.
Zawsze propolis.
Dobrze, tu cię my zlustrowali my wszystko tutaj, elektrolit, no co ci tu jeszcze, no. Cudawianki.
Tego nie wolno, tego nie wolno, bo to tego nie wolno.
Tego nie wolno.
<laughs> No tego nie wolno pokazywać, nie? Jakby nie było teoretycznie. To już...
To jest tylko puste pudełko na pamiątkę.
A, no właśnie. Tu jest puste pudełko na po tym. Tu jest puste pudełko.
To są
Sama natura, same zioła, same zioła, same zioła.
Same zioła.
Linkospektin.
Najlepsze to też spray.
Ja, zielony był. Bartek se kŏzoł taki kupić, w zeszłym roku mu kupiłem.
Zielonym?
Ja. Ale to zielony posłodziło. Tu jest linkospektin, nie?
Aha.
Ale już tu 3 lata leży i nie dało go.
Nie było trzeba. No taki to jest. Dobrze, pozdrawiamy jeszcze raz wszystkich hodowców.
Ja.
Także tu wszystkie hodowczynie w tajemnice żeśmy zlustrowali gołąbki. Jak ktoś jeszcze ma jakieś pytania i nie doczytał się z tej kartki, jak te gołębie prowadzić, to może zadzwonić na twój numer, nie?
A, no coś tam idzie padać zawsze na wieczór.
Dobrze, dobry. A to na co? Na jastrzębia.
No. Ja, no na jastrzębia petardy, no to tu mam dwie sztangi. Co ino jest, chłopie, odpust, to kupuję, nie?
Aha.
I wala, no bo tu przy...
Ale to jak, przed oblotem, czy co robisz?
Nie no, jak widzę, że jest, no to ciepia, nie?
A pomagasz mu odlecieć.
No bo tu jest, zobacz. Ja tu wszystko fajnie widzę, wiesz, jak
No, no.
Jego tu zaraz z daleka widać.
On tam może i na kominie siedzieć, nie?
Topoli.
No.
To są na pewno. Ale one tu lubią w tych topolach siedzieć. Wiesz, jak to zarośnie po tym, nie?
Okej. Dobra, to już kończymy na serio, bo to się już na zakończenie nam przedłużo.
Okej.
Dobrego lotu. Dobry lot.
Dobry lot.